Witam, witam wszystkich w czwartym dniu turnieju. Zobaczymy, kogo tu nam się dzisiaj trafi. Tiburtusik, Cyprian, Chao, Sonia. Dobra, dwóch fioletowych, więc byśmy mogli coś dać żółtego. Żółtych zamienimy tak. I Chao. Oddziały mamy tutaj na Wukongu, na pewno trzeba wymienić. Tu też trzeba zamienić. Choć 11 do obrony, ale lepszy atak to warto wymienić. Dobra. I startujemy. Są dwa żółte, tu zielone. Startujemy na Sonie. Dwa razy sobie złożymy. Już zdążyła nam to odpalić. Zróbmy sobie fioletowy diamencik, żeby oczyścić planszę. No nie mamy niestety tych zielonych załadowane, żeby to tutaj dezaktywować, więc wyczyśćmy planszę i zobaczmy, co nam tu przyniesie. Podeszły zielone, ale on już tutaj odpali, to nic nie ma. Podbijmy te żółte. Za bardzo tu nic klocki nie podchodzą. Zielone by się bardziej przydały do dezaktywacji, bo praktycznie wszystkich graczy sobie zabijemy. Ale nic nie mamy, to pociągnijmy z grubej rury, co tu się wydarzy. I przesuńmy. Teraz zielonych nam wykończy. Szczęście spudłowali. No ale za wiele, no może tego Tiburtusa ściągniemy. Chao nam zmniejszy manę. Dobra, ja bym pociągnął te żółte najpierw, te zielone. Potem na spokojnie podbijmy atak i teraz je odpalmy. No i tu z krokodylkiem powinniśmy sobie poradzić spokojnie. No dobra, to przesuwajmy coś tu na niego. Bo jak sobie mamy z nim poradzić, nie atakując go.
Podleczmy się jeszcze i jeszcze raz wystartujmy tu na niego. Zielone. Dobra, ten Wukong nam tu odpali. Zobaczmy, co się wydarzy. Zróbmy sobie niebieski diamencik dla oczyszczenia planszy. Podbijmy jeszcze raz, oczyśćmy. No dobra, podbijmy jeszcze raz fioletowy dla oczyszczenia. No i teraz spróbujmy. Za wiele to nie podeszło tych klocków. Trochę to potrwa. No nic tu nie chce podejść. No dobra, przesuńmy, co tu się nam podejdzie. Jeszcze przesuńmy. Time break już wskoczył. Zobaczymy, ile podejdą obrażenia. Podbijając jeszcze Wukongiem. Przesuńmy te żółte i na razie sobie poczekamy. Dla oczyszczenia planszy. Oczyśćmy to. Już biją po dwa, nie, na razie po jeden. Och, się nam wyczyściły, no. No i czekamy, zaraz pewnie czas zacznie odliczać. Dobra, podbijmy, żebyśmy mieli ich załadowane. Widzicie, jeden klocek już po 400 bije. Tu nam podejdą te żółte. Już po dwa weszliśmy. Dobra. Mamy te zielone, ale podbijmy jeszcze. Cały czas podbijajmy, żebyśmy go tu mimo to ściągnęli. Dobra, spróbujmy, co tu wyjdzie. Czy uda nam się go? Udało się.
I pierwsza walka za nami. Zobaczmy, co nam tutaj drugą walkę przyniesie. Dwóch żółtych i trzech zielonych. No to idziemy. Czterech fioletowych, ale chyba aż tylu nie mamy fioletowych. Więc sobie dorzucimy jeszcze Melendorka. To złóżmy te cztery fioletowe. Znaczy się zielone. Co my tutaj wygadujemy? Ten już i tak tu nam odpali. No dobra, to podbijmy tak, żeby jak najwięcej sobie tu uzyskać i się udało. Zajmiemy się teraz Almurem. Dobra, dezaktywujmy sobie wszystko. Tiburtusem im zmniejszmy i próbujemy tu na tego Almura. No dobra, Melendorem im wszystko dezaktywujmy. I pójdziemy sobie fioletowymi. Jeszcze raz w tego Almurka tu pociągnijmy. Patrzcie, trochę zbrakło. Spróbujmy, co tu podejdzie do góry. Czy coś podejdzie na niego? Dobra, coś podeszło. Spróbujmy tą mgłę. Ale wszystko nie w kolorze i nam odpali drugi raz, siebie wykończy. Dobra, na szczęście nie jest najgorzej. Mamy dwóch lekarzy. Odpalmy sobie tych naszych fioletowych. Dobra, Cypriana. Oczyśćmy żółtymi plansze. Wyczyśćmy ich i spróbujmy go ściągnąć. No dobra, staramy się ich tu nie ładować. Zielonych już nie mamy, szkoda. Melendor był tu bardzo fajny. Zróbmy coś dla oczyszczenia planszy. Będę się tu leczyć. Coś podeszło, fajnie. Zróbmy kolejny diament dla oczyszczenia planszy. Starajmy się tu jak najwięcej oczyszczać.
No to nam ładnie przyłożył. Zróbmy sobie razy dwa, żebyśmy też tak dosyć coś mogli to. No powinniśmy to wygrać, ale różnie to bywa. I druga walka również do przodu. Zaczynajmy trzecią walkę. Dwóch zielonych Wukong, dwóch żółtych. Dobra, ja bym tak zostawił to ustawienie. Zróbmy sobie tutaj czerwony diament dla oczyszczenia planszy. Załadujmy te zielone troszeczkę, podbijmy. Zobaczmy, czy coś tu podejdzie. Teraz nam tu zmniejszy regenerację many. No dobra, przyłóżmy mu te trzy fioletowe, jeszcze raz podejdą. Dobra, na Wukonga, on już i tak odpali, ale nie, nie zdążył. Dobra, puśćmy od razu diament. Pięknie się tutaj składa. Mgła tutaj już, czy to mist? Mgła zabiła nam jednego, ale to nic. Zmniejszmy Tiburtusem im tu. Pięknie tu komba sypie jak nie wiadomo co. Poprawmy, już powinno być po nim. Pięknie poszła trzecia walka.
No dobra, to ruszajmy z koksem z tą czwartą walką. Sonia, Alixio, Tiburtus. Dwóch niebieskich jest, więc trzeba by było coś tutaj jeszcze zielonego dorzucić. I tu by się fajnie sprawdził mały John z tymi unikami. Tylko może byśmy go wymienili na Melendora, żeby nam jednak Melendor z Tiburtusem. Właśnie odwrotnie, Melendor. A Tiburtus tu. Zobaczmy jeszcze oddziały. A tu na pewno trzeba wymienić. Co mamy dalej? Mały John. Małego Johna trzeba też wymienić.
I tu też trzeba wymienić. Nie, no jest druga. I startujemy z tą czwartą walką. Jest tu coś fioletowego. No dobra, podbijmy to tu. Zobaczymy, co to się więcej wydarzy. Zaraz złóżmy te zielone na Sonię. No i co? Trzeba tu poprawić na Sonię. Nie ma na co czekać. Złożymy sobie 4 na Niksiu. Ale ono już nam i tak ma mniejszy. No dobra. Tu powinniśmy ich załadować. Bardzo dobrze. Mamy 4 na Tiburtusa i na Melendora potem, ale Melendor nam zdejmie. Więc puśćmy sobie tu i poczekajmy jedną turę. No, ale to już poszło trochę inaczej. No widzicie, chcieliśmy to trochę inaczej zrobić. Ale zrobiło się jeszcze inaczej. Tiburtus nam już tu odpali. No dobra. Ja bym się zajął tym Tiburtusem, potem tą Liksiu. Ona nam tu zmniejsza manę cały czas. Go Melendora tam zostawmy, żeby nie ładował. Załadujmy sobie Ricarda. Oczyśćmy tą planszę trochę. No dobra, to ładujmy jeszcze raz Ricarda. Tu sobie podbijmy do góry na tym Melendorku coś. No dobra, tutaj zielone nam podejdą. To powinniśmy go skończyć. I teraz spokojnie bawmy się z tym Melendorem. Trzymamy sobie na razie Ricarda, nie jest on nam potrzebny w tej chwili.
No dobra, może coś tu podejdzie do niego i coś się zmieni. No i poszła nam czwarta walka również. I zobaczmy ostatnią. Boril, Ponurak. No to trzeba tak zostawić na Borila, Ponuraka i żółtego tutaj. Od razu fajnie tutaj fioletowy diament wystartował. Niepotrzebnie go tu puszczać. Zróbmy to tak. Zmniejszmy tu tą stronę, bo mamy 4 na Ponuraka. Spróbujemy na Tiburtusa i spróbujemy go tutaj się pozbyć. Tu odpali Boril. No to zobaczymy, czy Melendor też nie. Dobra, to już Tiburtusa sobie wykończymy. Dobra, Melendorem im wszystko ściągniemy. Przyłożymy tu Tiburtusem, żeby im zmniejszyć defa. Poprawimy potem wszystko małym Johnem. Puścimy fioletowy diament i powinniśmy go ściągnąć. Dobra, oni tutaj nam jakoś tak mocno nie zagrażają, więc podleczmy się Ricardem i skończmy tą piątą walkę. No dobra, weszliśmy w 1%. Zobaczmy obronna. Obronna dalej cały czas ładnie się utrzymuje na A. Więc dzięki za czwarty dzień i zapraszam na ostatni dzień turnieju.